Enovid był sprzedawany w tamtych czasach po pięćdziesiąt sztuk, absolutnie bez żadnego schematu stosowania. Był, że tak powiem, pokątnie rozprowadzany przez lekarzy w takim samym schemacie, jaki teraz stosujemy, trzy tygodnie pigułki, tydzień przerwy, ale na temat antykoncepcyjnego działania mówiono jak najmniej. Już niedługo, bo w sześćdziesiątym pierwszym roku pokazała się pierwsza tabletka w Europie. Anovlar, wyprodukowany przez niemiecką firmę Schering, który był stosowany do antykoncepcji i tu jest bardzo ciekawa uwaga, do regulacji cykli zamężnym kobietom za zgodą ich mężów. Nie wiem, czy współczesne kobiety by się na taką zgodę zgodziły, żeby tak wymuszać na nich jakby kwestię współdecydowania antykoncepcji, bo tak naprawdę w tej całej pigułce cały czas chodziło o jedno, żeby wynaleźć skuteczną, skuteczną i jeszcze raz skuteczną antykoncepcję. O nic innego nie chodziło. I tak naprawdę te pierwsze pytania z lat sześćdziesiątych to przede wszystkim kwestia skuteczności antykoncepcji i jej wygody. Problem o tyle istotny, że w latach sześćdziesiątych jedyne inne dostępne metody to prezerwatywy, kapturki naszyjkowe, irygacje i gąbki dopochwowe zawierające różne substancje nie tak nowoczesne jak, jak nonoksynol. Antykoncepcja skuteczna była wtedy nieobecna na rynku, a to były rzeczywiście preparaty o najwyższej skuteczności. Z czego oczekujemy obecnie? No, na szczęście również od pigułek wymagamy antykoncepcji w obecnych czasach, ale zaczynamy wymagać znacznie więcej. Te preparaty hormonalne stały się rzeczywiście bardzo istotne w praktyce lekarskiej, bo oprócz tego, że mają działać skutecznie antykoncepcyjnie, to muszą zmniejszać dolegliwości typu dysmenorrhea, czyli nieprawidłowości przebiegu cyklu, bolesne miesiączki, zmniejszać utratę krwi w trakcie krwawienia, poprawiać samopoczucie w czasie cyklu, ograniczać wagę, poprawę cery. I takich pytań byśmy usta- ustawili bardzo, bardzo dużo, bo oczekiwania są rzeczywiście coraz większe. Okazuje się, że ta pigułka, która tylko miała służyć antykoncepcji, w tej chwili nie tylko antykoncepcji służy i w praktyce żądamy od tego, żeby była ona zarówno dobrze tolerowana, jak i efektywna, ale przede wszystkim zaczynamy coraz częściej stawiać żądania te dodatkowe, korzystne efekty antykoncepcji. Stąd też na świecie powolutku wzrasta populacja osób stosujących antykoncepcję. Ciągle antykoncepcję na świecie co miesiąc stosuje sześćdziesiąt trzy miliony kobiet. Tak naprawdę uważa się, że stosuje antykoncepcję w sposób mniej ciągły około stu milionów kobiet co miesiąc. Musimy to sobie porównać z tym faktem, że to jest prawie tak wielka populacja, jak ta, która stosuje polopirynę czy inne preparaty powszechnie stosowane. W związku z tym zdajemy sobie z tego sprawę, że preparaty, które miałyby przy tak ogromnej populacji stosowania jakąkolwiek wysoką szkodliwość, natychmiast by było to zauważone. A mimo wszystko pigułką się nadal straszy. Dlaczego tak się dzieje? Straszy się przede wszystkim w krajach biednych, ale nie tylko. W krajach bogatych antykoncepcję w formie pigułki stosuje od dwudziestu do dwudziestu czterech procent kobiet. Przy czym, nie oszukujmy się, jest jednym z czynników doboru tej antykoncepcji fakt ceny. Antykoncepcja hormonalna jest antykoncepcją drogą. Jak na Europę nie jest to drogo, te kilka euro. Jak na Stany Zjednoczone to też nie jest wielki wydatek kilku dolarów. Ale trzeba zdawać sobie z tego sprawę, że w wielu krajach trzeciego świata, tam gdzie ta antykoncepcja powinna być dostępna, jest ona zbyt droga i tutaj stosuje ją rzeczywiście mniej kobiet. To jest czynnik ekonomiczny, ale oprócz czynników ekonomicznych są jeszcze inne. Czy pigułka jest pigułką wolności, czy pigułką strachu? Bo jednocześnie zaczęto w Stanach Zjednoczonych, jak ona w latach sześćdziesiątych weszła na rynek, zdobywać sobie pewną nową sferę wolności, sferę wolności seksualnej. Bez pigułki nie byłoby to możliwe. Dzieci kwiaty, okres hipisów, okres y, wolności seksualnej w Stanach Zjednoczonych nie powstałby bez pigułki. Na pewno jest to pigułka wolności z tego punktu widzenia, ale jednocześnie była to pigułka strachu. Strachu dla wielu ludzi, którzy uważali, że z momentem pozbawienia kobiet lęku przed ciążą zaczną się one zachowywać nieracjonalnie, będą nie kultywowały kwestii rodzinnych, przestaną się rozmnażać i generalnie ludzkość upadnie. I do tej pory tak wiele osób myśli, czego przykładem niewątpliwie jest opinia Kościoła na temat pigułki, ale niewątpliwie takim przykładem jest kwestia konserwatywnych polityków, którzy gadają bzdury, nie patrząc, że mamy do czynienia z czymś, co przez pięćdziesiąt lat świat praktykuje. I praktykuje bez większych szkód, bo nadal się rozmnażamy. No niestety tutaj również trzeba dołączyć niechlubną rolę dziennikarzy, którzy bardzo często wychwytując pewne sensacje, robią z tak zwanej igły widły. W związku z tym z problemu, który jest marginalnym z naszego punktu medycznego widzenia, urasta on do podstawowego problemu z punktu widzenia dziennikarskiego. No i na pewno największym wrogiem antykoncepcji jest brak wiedzy o zdrowiu reprodukcyjnym. Brak wiedzy na temat antykoncepcji jest niewątpliwie tym czynnikiem, który szczególnie w Polsce w dużym stopniu ogranicza taki mentalny dostęp do tego sposobu postępowania. A w moim przekonaniu jest to również jeden z czynników, który powoduje, że ta antykoncepcja nowoczesna i dostępna w kraju bez większych problemów przez młodych ludzi często na samym początku ich aktywności seksualnej nie jest stosowana. Ale wracajmy do tych dziennikarzy i do polityki związanej ze straszeniem. Proszę sobie wyobrazić, że bardzo często Państwo słyszą, będą mieli okazję słyszeć coś, co się nazywa relatywne czynniki, relatywne czynniki zagrożenia. To jest relatywny wskaźnik zagrożenia zgonem w różnych sytuacjach w porównaniu do stosowania pigułki. Stosowanie pigułki u osób niepalących to jest mniej więcej jeden i trzy dziesiąte zgonu na sto tysięcy mieszkańców. Czy jest to dużo? No na pewno lepiej nie umierać, ale wszyscy jesteśmy obdarzeni jakimś ryzykiem zgonu, no bo kiedyś ten zgon nastąpi. Już, już tak niebezpieczne czynności jak siedzenie w domu jest obdarzone ryzykiem trzech zgonów na sto tysięcy mieszkańców. Gra w piłkę nożną, teraz przy okazji mundialu w R P A myślę, że wyższy wskaźnik to są cztery zgony na sto tysięcy mieszkańców. Poród w kraju rozwiniętym dziesięć zgonów na sto tysięcy. Jazda samochodem dziesięć zgonów. Poród w kraju trzeciego świata to już jest siedemnaście zgonów na sto tysięcy. Uprawia, uprawianie lotniarstwa dwieście, dwieście zgonów i poród w, w krajach trzeciego świata też dwieście zgonów. Czyli to są czynności rzeczywiście bardzo niebezpieczne. Ale proszę sobie wyobrazić, że jak ktoś porówna dziennikarsko te wartości, które tak naprawdę nie są wysokie, to się okazuje, że czynnik wz-, ryzyka zgonu w wyniku pigułki wzrośnie u kogoś dwukrotnie, czyli nie osiągnie trzech, czyli będziemy mniejsze ryzyko mieli niż siedząc w domu, że umrzemy, ale to już będzie wskaźnik dwukrotny. I dla przeciętnego obywatela jest to rzeczywiście duży lęk, bo dwa razy wzrasta ryzyko. To są takie bardziej unikalne, powiedziałbym, zagadnienia związane z tym relatywnym ryzykiem. Chodzi o to, że zbadano i opublikowano w naukowych periodykach, że wzięcie raz w tygodniu prysznica, tylko raz w tygodniu, to jest istotne, czterokrotnie podnosi ryzyko raka szyjki macicy. Takie badania wykonano w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Jedzenie jogurtu raz w miesiącu dwukrotnie podnosi ryzyko raka jajnika. Picie ponad trzy i trzy dziesiąte litra wody z kranu dziennie dwu do czterech razy wzrasta ryzyko raka pęcherza. Praca jako stewardesy, czterokrotny wzrost ryzyka raka piersi. To nie jest po to, żeby ośmieszyć te dane. To jest po to, żebyście Państwo zdawali sobie z tego sprawę, że te dane są płynne. Że nasze badania naukowe nie zawsze muszą w sposób obiektywny trafiać do potencjalnego odbiorcy, takim jak jest zwykły czytelnik gazety. To, że rzeczywiście tak jest, to może mieć związek na przykład tutaj z kwestią higieny, aktywnością seksualną, w odniesieniu do jogurtu ze statusem ekonomicznym. Wiele czynników na to wpływa, ale jak zaczniemy w statystyce szukać, możemy takie dziwne zależności wynaleźć. I co z tą naszą pigułką?